Partnerzy odcinka: EVSTON, Lider, Wize, Elocity, Platinet, Clicklist.pl. Cześć, witam. Dzisiaj witam u Dawida w jego rodzinnej firmie. Mamy tutaj naszą Teslę, mamy tam kolejną Teslę, ale mamy też dzisiaj kolejny fajny element. Duży magazyn energii, żeby można było naładować jeden samochód, może drugi samochód. No i też czasem wspomagać się, gdy jest za wysokie napięcie w sieci oraz gdy chcemy po prostu zrobić sobie lepszą autokonsumpcję. A do tego, jak nie ma w ogóle napięcia w sieci, no to możemy żyć z tego magazynu. Ale jak to działa, tego dowiemy się już od Dawida, czyli dwukrotnego uczestnika Zakopane Testu. Cześć!
Cześć, witam wszystkich widzów.
Poznaliśmy się na teście tego samochodu. Wtedy miał przejechane dość niedużo, dzisiaj 110 tysięcy. Jak się spisuje? Jak się jeździ Teslą?
Super, wszystko bezawaryjnie, klocki dalej jako pierwsze fabryczne. Dobrze jeździ, praktycznie zero awarii, dwa razy była na serwisie, jakieś drobne poprawki.
Czyli da się jeździć taką Teslą. Dobra, ale dzisiaj nie o tym. Dzisiaj porozmawiamy o tym oto magazynie energii. Co to masz za patent?
Tak, z kolegą to zbudowaliśmy na ogniwach FEPO 4 280 Ah. Pojemność tego magazynu jest 150 kWh. Maksymalny prąd, jaki możemy z tego ciągnąć, to jest 50 A i tak samo możemy go takim prądem ładować. To wychodzi nam około z tego napięcia nominalnego 537,6 V około 27 kW mocy. Z tym, że mamy to ograniczone przez falownik, bo falownik może puścić maksymalnie 20 kW.
Czyli mamy tutaj średnio ogniwo ma niecałą kilowatogodzinę, to mamy tutaj ponad 150 ogniw. Dobrze kombinuję?
160 ogniw dokładnie, jest to magazyn 168S 1P.
Aha. Czyli mamy to wszystko w jednym szeregu, te 168 ogniw, tak?
Tak, dokładnie tak.
I stąd wychodzi nam te 530
7,6 V.
nominalne napięcie pakietu. I to widzę, że masz połączone w takich blokach, tak?
Tak. W takich boksach. Każdy boks ma 10,75 kWh, 38,4 V napięcia nominalnego. Mamy je pozabezpieczane bezpiecznikami, każdy moduł oddzielnie. No i w sekcji mamy 7 takich modułów i z drugiej strony kolejne 7, co nam daje razem 14 tych boksów.
Dobra, tutaj widzę, że masz jakiegoś od tego BMS-a, no bo musieliście też to ogarnąć, żeby to jakoś tam się balansowało, żeby mieć jakąś kontrolę nad tym.
Tak. Tak, dokładnie. BMS czuwa, zabezpiecza każde ogniwo. Widzimy sobie maksymalne napięcie, minimalne napięcie, różnice między nimi.
Pokażmy.
Tak.
Aktualnie mamy 3,36 V minimalnie i maksymalnie, a rozjazd to jest 7 tysięcznych, także bardzo ładnie zbalansowane.
Tak. Balansowanie aktualnie się nie odbywa, bo powyżej danego limitu się zaczyna balansować. W każdym tym module mamy po dwa czujniki temperatury. 28 czujników temperatury mamy. Tutaj mamy podgląd taki lokalny, właśnie na każdą celę. Teraz się odświeżyło. Czy wszystko jest ok? Możemy też podgląd z chmury mieć na wszystkie wartości, historię ładowania, rozładowywania. Tutaj mamy detale i możemy z każdego miejsca na świecie Zobaczyć sobie, czy jest wszystko ok z naszym magazynem, aktualny prąd ładowania. Teraz troszeczkę słoneczko świeci, ładuje nam z carportów i z dachu ten magazyn. No i widzimy po kolei ponumerowaną każdą celę w każdym module i każdą temperaturę w każdym module.
Dobra, czyli tym sposobem mamy to po prostu bezpieczne, no bo jakby coś się rozjeżdżało, no to to będzie znak, że coś się złego dzieje, a do tego jakby coś się działo złego, no to będzie temperatura wzrastać.
Tak, temperatura wykryje, BMS odłączy nam ładowanie czy rozładowanie, w zależności co by się odbywało w danym momencie. Tak samo jeżeli dojdzie któreś ogniwo do maksymalnej wartości, to BMS będzie dążył do balansowania tych cel. Jeżeli wykryje coś, nieprawidłowość z jakąśkolwiek którąś celą z tych 168 sztuk, po prostu nam rozłączy.
Mhm. O, w ten sposób. Czyli mamy tutaj tak, mamy pełne zabezpieczenie na poziomie magazynu, czy dobrze to rozumiem, tak mnie tutaj popraw, jak źle mówię. Mamy zabezpieczenie i termiczne, i mamy każdy jeden, mamy podgląd na napięcia.
Tak.
Jakby coś się złego działo, to już tu ten BMS będzie odłączał od falownika się.
Tak. Dokładnie.
Natomiast falownik, z tego co wiem, to też się komunikuje.
Tak, BMS mówi falownikowi, co może robić, a czego nie.
O, w ten sposób.
Jeżeli BMS mu zabroni, to falownik nie ma takiej możliwości po prostu działać.
Nie będzie działał. No ale też masz na pewno w falowniku na przykład na maksymalne napięcie ustawione.
Nie.
Nie.
Jest połączone za pomocą CAN i to w BMS-ie ustawiamy napięcia maksymalne i minimalne, a falownik to po prostu czyta i się do tego dostosowuje.
Aha. Aha. A, w ten sposób.
Skrzynka sterownicza jedna, która po prostu odpowiada za bezpieczeństwo i w niej się wszystko dzieje, że tak powiem.
Mhm. Dobra, czyli to jest ta firma polska, jak mówiłeś, jeszcze raz? To jest...
Nie, BMS to jest link BMS EU.
Aha.
Zapraszam do odwiedzenia strony. Naprawdę mają fajne produkty. Tutaj zareklamuję chłopaków, bo miło się współpracuje z takimi produktami i z takimi ludźmi. A tutaj sobie z kolegą zrobiliśmy po prostu takie logo. Być może się będziemy rozwijać w tym temacie. To jest taki pierwszy prototyp działający, w pełni funkcjonalny.
Mhm.
Zobaczymy, co dalej w tym temacie będziemy działać.
To powiedzmy, będę za to trzymał kciuki, żeby się udało. Jakby to się udało na dzień dzisiejszy rozwinąć do takiego komercyjnego, nietestowego zestawu, to ile by musiało takie coś kosztować? Jaki to jest pi razy drzwi koszt takiego magazynu?
Wstępnie około 95 tysięcy netto by musiało coś takiego kosztować.
Takie 150 kWh.
Kilowatogodzin, tak.
Poniżej 100 tysięcy netto taki zestawik. Mhm.
Przy czym pomierzony jest termicznie przy 20 kW mocy stałego obciążenia magazyn praktycznie się nie grzeje. Tam przewody miały maksymalnie 28 stopni, bezpieczniki tak samo 28 stopni. Jak przyłożymy do kamery termowizyjnej rękę, to ręka świeci na czerwono.
To tak, czy ta cena 95 tysięcy netto to jest sam magazyn, czy z falownikiem to już liczysz?
Nie, to jest cena samego magazynu z tą szafą.
Sam magazyn. Mhm.
Przypomnę, ta szafa waży tonę 400, także no nie jest to zabawka. Musi to też Gdzieś na twardym podłożu siedzieć. Mamy specjalnie do szafy, wzmocniliśmy nogi, bo te fabryczne, niby ona ma, wzmocniona jest w katalogu wytrzymałość obciążenia, ale dla pewności też dorobiliśmy dodatkowe nogi, żeby to po prostu było pewniejsze. Jeden moduł waży 80 kg, jak policzymy razy 14 plus całe wzmocnienia szafy, no to się robi waga.
Czyli dobrze, tu mamy wagę jak takiego samochodu osobowego <laughs> w takiej szafce, troszkę wyższej od ciebie.
Tak, bardzo zbliżoną.
A jak pi razy drzwi na dzień dzisiejszy taki falownik kosztuje? Orientujesz się, żebyśmy tak złapali?
8000 netto?
A, czyli to już nie są duże pieniądze w tej skali. <laughs> Powiedzmy, że
Tutaj chciałem przedstawić współautora tego dzieła,
Witam.
Wojciech.
miło poznać.
Witam serdecznie.
Także tu jest kolega, z którym Dawid działał.
Bez niego by się to nie udało. Są też osoby trzecie, osoby firmy, które nam też pomogły w pewnych kwestiach, bo to nie zrodził się temat wczoraj. No, troszkę to trwało, żeby to...
Jeden drugiego musiał trochę nakręcać, żeby to szło.
Tak, dokładnie.
No na pewno jest to dużo pracy, żeby to wszystko ogarnąć, wszystko skonfigurować, dogadać to wszystko z falownikiem, zrobić komunikację. Jestem pod wrażeniem, że takie rzeczy da się zrobić samemu.
Chcieliśmy przede wszystkim, żeby to w miarę wyglądało schludnie. No nie wiem, na ile nam się udało. Jak na pierwszy prototyp myślę, że jest w miarę okej.
Myślę, że jest bardzo ładnie albo ładniej niż nie jeden magazyn, który widziałem choćby na targach. Także petarda rozwiązanie. A do czego to może służyć? Jakie to ma zastosowanie tutaj u Ciebie? Po co ten magazyn?
Może.
O, takie pytanie podstawowe.
No przede wszystkim no wszystko jest zelektryfikowane, jak widzimy coraz więcej samochodów elektrycznych. Mam cichą nadzieję też w przyszłości wyposażyć się tutaj na obiekcie w kilka busów elektrycznych. Nie mam takiego przydziału mocy, żeby móc naraz je ładować, więc chcę się po prostu wspomagać magazynem. Ładować go z fotowoltaiki lub z sieci, a potem jeżeli jest strzał zapotrzebowania na moc, to po prostu magazyn będzie wspomagał sieć.
No tak, no część prądu możesz wykorzystywać bezpośrednio z sieci, a część możesz sobie z tego magazynu wyciągać i choćby ładować.
Tak, dokładnie.
A tu jeszcze opowiadasz, że ten falownik ma fajną funkcję.
Tak, ten falownik generalnie pomaga sieci bardzo fajnie. Tutaj mamy na przykład taką Dacia Spring, która może się ładować z jednej fazy 7,2 kW.
Mhm.
No i jak wiemy, obciążymy jedną fazę 7,2 kW, to się robi asymetria faz, jeżeli jest takie słabsze przyłącze. To ten falownik powoduje coś takiego jak równoważenie faz, czyli on te 7,2 kW podzieli sobie na trzy fazy i z każdej fazy będzie pobierał 1/3 mocy. Dzięki temu nie mamy rozjazdu na napięciach na sieci i na przykład urządzenia trzyfazowe mają wtedy łatwiejszą pracę.
No. No, a poza tym jak mamy 250 powiedzmy 3 V i zrobimy asymetrię faz, to gdzieś nam spadnie na 200 tam powiedzmy 40, a tu na 253 zrobisz na przykład 260, nie? No i jest problem, a tutaj ten falownik pomoże.
Tak, dokładnie. I tak samo przy fotowoltaice, jak fotowoltaika wypycha do sieci, a na którejś fazie mamy pobór, bo to tego nie jesteśmy też w stanie zawsze na bieżąco sprawdzać, No to ona wtedy też wysyła na każdej fazie po tyle samo mocy.
Mhm. No i dzisiaj to już nie musi kosztować majątku. Kiedyś taki magazyn to by miliony kosztował, no ale ogniwa bardzo potaniały, a jak jeszcze ktoś ma smykałkę, wiedzę, dobrych znajomych, <laughs> to można to zrobić za ułamek ceny i będę trzymał tu kciuki, żeby Ci się udało przejść na takie komercyjne rozwiązania, bo myślę, że kilka osób się po tym filmie zapyta.
Tak, tak. No. Ten magazyn. No i możemy go tak samo z sieci naładować. I na przykład jeżeli wiemy, że za parę godzin albo na dzień następny będzie wyłączenia sieci w Tauronie, możemy sobie off-gridowo tutaj działać.
Działać. I popatrzcie, jaka fotowoltaika pracuje najlepiej zimą. No taka, właśnie taka, na płocie. Tu jest kolejny projekt Dawida. A ja na koniec jak zawsze dziękuję za uwagę, dziękuję patronom za wsparcie i do zobaczenia. Cześć!
Pozdrawiam wszystkich widzów, cześć.